Siemano wam wszystkim, tutaj Poplaw w kolejnym materiale i w tym materiale powiem wam o tym, o tym, o czym pewnie wiecie, <coughs> mianowicie jutro są Mikołajki i ja wam już dzisiaj z tej okazji składam najszczersze życzenia pomyślności, radości, prezentów, e, szaleństw, e, dobrej zabawy, e, no i dobrego humoru. E, szóstego grudnia to jest taki czas, gdzie zostało niedużo do świąt, bo dwa tygodnie z kawałkiem. Ja już e, nie mogę się doczekać tego okresu. E, nigdy nie mogłem, nigdy nie mogę, bo zawsze jest fajnie, zawsze jest fun, zawsze jest zabawa. Mm. A poza tym lubię jeść te potrawy wigilijne i spotkać się, spotkać się z całą rodziną, e, całym gronem e, rodzinnym, e, pośmiać się, pożartować, czasem pośpiewać kolendy, e, poskładać sobie życzenia, popatrzeć na choinkę, pooglądać świąteczne filmy Kevin Sam w domu po raz kolejny, juhu, dwudziestego czwartego o dwudziestej na Polsacie. Eee, zapraszam was serdecznie. Nie wiem, czy ja go będę oglądał, bo był trzy tygodnie temu. Eee, także dla mnie to już jest e, nuda, ale dla nowych widzów, e, którzy będą go oglądać, na pewno będzie śmiesznie. I co e, ważne, co zauważyłem, za każdym razem jak go oglądam, coś innego mnie rozśmiesza. Nieważne ile razy bym go obejrzał, coś innego mnie rozśmiesza, aczkolwiek nie rozumiem, dlaczego nie puszczą jakiegoś innego świątecznego filmu, nie wiem, e, Rudolf Czerwononosy, Renifer, jedynka i dwójka, stare filmy już mogłyby być wykupione do telewizji. E, no nie wiem, e, Mikołaj ratuje święta, Mikołaj ratuje święta. Jest w ogóle taki film? Puknij się w łeb. E, znaczy nie wiem, czy jest taki film, ale no jest dużo świątecznych filmów, nie wiem. E, opowieść wigilijna chociażby, którą ostatnio oglądałem i polecam wam ten film. Naprawdę mm, fajna historia. Ja czytałem książkę, oglądałem film, widziałem przedstawienia, naprawdę super historia. E, no i to by było chyba na wszystko w tym materiale. Ja życzę wam jako jeden z mniejszych e, youtuberów, e, życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości. E, pozdrawiam też e, Emila, Pixora, e, Gąbkę, Zuzę, e, Tivolta, Hantę, Kupsona, e, Maćka Zakościelnego, Maćka Musiała, e, kogo jeszcze? Dorotę Todys, moją mamę, moją mamę chrzestną, e, Dorotę Langę, Kubę Chmielowca, e, Łukasza Potrykusa, Olę jedną i drugą, z nazwiska nie będę wymieniał, bo mają dosyć e, długie nazwiska, nie no, żartuję, ale nie pamiętam tych, tych nazwisk do końca. E, Magdę Sobieską, serdecznie Cię, Madziu, pozdrawiam. E, wiem, że teraz masz e, dosyć intensywny okres w swoim życiu e, i dużo się w twoim życiu zmieniło, dlatego życzę Ci dużo e, zdrowia, dużo szczęścia, e, dużo miłości przede wszystkim. E, pamiętaj, że zawsze będziesz tu w moim serduszku, e, zawsze Ci pomogę. Komu jeszcze życzę zdrowia? Życzę zdrowia Mariuszowi. Mariusz, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości. Mam nadzieję, że zobaczymy się na obozie. E, życzę też zdrowia Filipowi B. Filipie. E, e, Filipie, dużo e, zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, żeby się udały te twoje plany, które tam masz. Trzymam za ciebie kciuki, stary, jesteś najlepszy. Wymiatasz, jesteś mega, mega Spider-Man. Normalnie po prostu nikt nie jest w stanie cię pokonać. Znam cię długo, więc wiem. Eee, pozdrawiam, Gu, e, życzę dużo zdrowia Google'owi, Dumlowi, e, Izie, wszystkim, e, mam, mamie Dumla, e, Czętowi, Czent, dużo zdrowia. No i to chyba byłoby na tyle, bo ja mam tyle tych znajomych, że jakbym tak miał tu wymieniać, a na Facebooku mam ich ponad trzysta pięćdziesiąt plus inne portale, to bym chyba nie skończył do jutra. I życzę jeszcze dużo zdrowia Bruneci, która mnie ostatnio troszeczkę mm, e, rozśmiesza swoimi tekstami, znaczy nie troszeczkę, nawet bardzo. Mm, życzę Ci, Kasiu, Kasiu Bruneciu, dużo radości z gier, z Lola, dużo radości z syna, chciałem powiedzieć. Już się tu wkopałem. Z brata Szymona, dużo hajsu z YouTube'a, z Twitcha, e, soushibo. Życzę Ci dobrych relacji z Kasią, bo to jest najważniejsze. E, życzę Ci, żebyś był taki pozytywny, jaki jesteś dalej. Dziękuję Wam również, że jesteście w moich kręgach na Google plus. E, no i życzę Wam Przefantastycznych świąt. Także siemanko. I tym siemanko jeszcze pozdrowię Adama i tatę. Dzięki za mm, motywację do kolejnych materiałów. Jesteście wszyscy naprawdę cudowni. E, mam was tutaj w sercu. Wszystkie Doroty, nie Doroty, wszystkie Izy, nie Izy, wszystkich ogólnie, których znam, mam tutaj w sercu. I pamiętajcie, pamiętajcie, będziecie w nim na zawsze ever. Moje serce to jest jak jeden wielki hotel wielkości, nie wiem, trzydziestu tysięcy ciężarówek. Także każdy, każdy tutaj, kto jest dłużej albo krócej, ale mnie zna na tyle, że jest w stanie coś, e, że tak powiem, kreatywnego e, wymyślić ze mną dla mnie, to tutaj, tutaj się znajdzie. O Jezu, ja się przestraszyłem, bo Skype mi tutaj straszy. Dlatego jak mnie tu Skype straszy, to ja się z wami e, pożegnam i do zobaczenia w kolejnym nieświątecznym materiale, aczkolwiek jeszcze wam życzenia złożę na święta. Także dwudziestego czwartego spodziewajcie się świątecznego materiału. Ho, ho, ho i przeświąt!